Obróć.
Obracam.
Obróć. I na kurwa, no kurwa, to już trzeba wcześniej, kurwa, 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 kurwa. Przecież mówimy to od pół godziny, że trzeba wcześniej tam zacząć na kurwa. I kurwa, dochodzimy tam i robisz ten sam błąd ze mną, kurwa, wcześniej.
Dobrze, chodź.
No tak z 10 sekund.
No, też mi się tak wydaje, 10 będzie git.
Ale ja tu dużo jest. Nie jest tu mało wcale.
No wszystko.
Nie, wszystko nie, bo...
no, taki łyk po prostu, taki łyk. Ale nie połykaj tego.
Nie.
Przestrzenie międzyzębowe, pamiętaj.
Patrz, smakuje jej.
Dokładnie, dokładnie.
Jak smakuje?
Ale zjebałem. Sorry. Sorry, guys. <laughs> Sorry, guys.
Nie, nie miałam.
Ale odjebałem. Ej, jak się z nim tak nie...
Oj, nie ma.
Kurczę.
Weź popatrz w dół, widzisz różnicę?
Dwie panienki ładne w ogóle grają, pani Lisica i Liczyca.
Nie. Prawie tak samo, widzowie.
Boję się jej o tym powiedzieć. Spróbuję innym razem.
Tymczasem u Lili i Noela.
O, ośta. Lecisz mały och.
Kocham cię, Lila.
Też cię kocham, Noel.
Następnie.
Oh yeah. Zajebiste te historyjki.
Najważniejsza moja zasada. Nigdy nie chciejcie przeżyć życia jak normalny człowiek po prostu. Odpierdalajcie w życiu, tylko tak odpierdalajcie, żebyście nie trafili do więzienia, ani nie łamali prawa. Jak najwięcej odpierdalajcie, póki jesteście młodzi, jak najwięcej kurwa wspomnień zbierajcie. Ruchajcie w gumie, żebyście żadnej kurwa jakiejś grażyny z mysią twarzą kurwa z osiedla Bemowo nie zalali. Bawcie się kurwa życiem, nie pijcie, bo woda i alkohol też niszczy łeb. I po wódzie i po alkoholu można dużo rzeczy zrobić. I ja coś o tym wiem, bo miałem kilka sytuacji, że prawie sobie zniszczyłem życie po alkoholu, jak byłem młody i się bawiłem podczas zabaw. Bo kiedyś gościowi kurwa połamałem nos na juwenaliach i prawie trafiłem, kurwa, miałem kurwa ten. Alkohol kurwa nie, narkotyki nie. Jak się bawcie, to się bawcie, ale bawcie się kurwa z mózgiem, nie?
Czekajcie, jeszcze raz, dobra, pokażę wam jeszcze raz tą sztuczkę, nie?
No i co? No i co? <laughs>
No wejdź tutaj, o tak.
Aż przełknąłem ślinę, kurwa. Słuchaj, nie wpa...
No zobacz w ogóle. Wyszło mi trochę, jakbym gotką jakąś była, jeżeli ten... Mam tak. Czekaj. Mam... Czekaj, bo muszę sobie wsadzić to. Bo to wiesz. No wyszło mi jak gotka jakaś. Mam tak, nie? Tutaj taka bluzka. Spódniczkę to ja nie mam innej spódniczki. I zakolanówki. Takie fajne. Takie wiesz. Takie troszeczkę bardziej seksowne, by można było powiedzieć. O, tak, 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 tak. Jeszcze takie, wiecie, obcasiki tu założyć, nie? Makijaż, no to nie wiem, miało być inaczej, ale wyszło trochę gotycko. Mam jeszcze rękawiczkę. Jedną, bo drugą zgubiłam, więc jedną mam. I do dopełnienia cosplayu mam papieroska.
Niedźwiedź pisał scenariusz, że się wszystko może zdarzyć. Pokaż dupkę dla widza.
Dawid, słyszałem, że utknąłeś. Co ty na tej zjeżdżalni?
Kasa była.
You have smoke.
Proszę CT.
Cave leży?
Jeszcze jeden cave.
No, smoka CT.
Dwóch chyba nawet.
Flash. Out cave, out cave.
Wybieg, wybieg.
One more.
Jeszcze jeden chyba.
Last was out.
Paka na rampę jest.
He's not defused.
I know.
Okay, B.
Brawo, Angela.
Ale hedziki, jedziemy.
Kałacha na ninja. A, dobra.
Patrzcie,
tylko cicho.
A już nie.
Bo on zawsze się chowa pod zasłonką.
Nie, weź tą szapkę mu wysuń, to on będzie pod nią.
Ale wkurza go to.
I teraz ma swoje tutaj miejsce i on lubi tak.
Tak, on lubi. Ej, moje stopy! Nagrałeś moje stopy.
O kurwa. No nie! A po co ty mówisz, żeby kurwa...
Tak, patrz, jeszcze mam brudną girę. Patrz.
No, słychać mnie w grze?
Wormhole!
Obok siebie, a mnie nie ma.
Wormhole!
Gdzie jest mapa?
Wormhole!
Ej!
Magic Missile! Magic Missile! Magic Missile! Magic Missile! Magic Missile! Kurwa mać! Magic Missile! Słyszę cię! Kurwa, chciałem wyjechać Fireballa, no!
Tak to lata, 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 lata. Siadaj mała Mercedesa, nie piata, nie piata. A ty głupia, głupia, głupia mała lata. Ja nie zdążę, możesz mówić tata.